Pierwszy kontener. Witam, witam, witam. Postanowiłem troszeczkę wyskoczyć, ponieważ niedziela. Także mamy już tutaj wieszaki, mamy cyrkiel i mamy fajną, nową w opakowaniu wagę, prawda? Taką. Lecimy dalej. Siemaneczko, zobaczcie, co tutaj w następnej miejscówce się czai. No i co? Bierzemy klosze PRL, czy nie bierzemy? Jak myślicie? Ale zaśniedziały. Nie, brzydkie. Nie bierzemy, zostawimy je. Ale klosze PRL są. Możecie ze mną, kurde, tu zobaczyć. Patrzcie, to jest właściwa technika. Trzeba pierwszą warstwę zawsze zawsze trzeba pierwszą warstwę przebrać, no nie? Sprawdzamy. Sprawdzamy. Będziecie ze mną na live to robili, nauczę was, będziecie w tym bardzo dobrzy, naprawdę. Uwierzcie mi, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Tu jakiś kwiatek, butelki też nic nie ma. Ale tamten był fajny. Co te wieszaki wam, wagę też. Tam już odłożyłem. Także możecie mi troszeczkę potowarzyszyć, no nie? Nic tu takiego ciekawego, tam obserwujecie, patrzycie. Tu nic, tu nic, tu nic. W papierach też coś może być. Często jest. Nie ma. Nie ma, dobra. Lecimy dalej. Spotkamy się za chwilę. Spotkamy się za chwilę. Lecimy teraz tam. I na żywo tam wchodzimy. Wchodzicie tam ze mną. Zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. Albo nie będzie. Ostatnio tam coś już przenika. Kable. Kable, kable, kable. Drodzy widzówka. Tu ktoś już chyba był. Nie ma żadnych wazoników. Kiedyś znalazłem całą. Ja wam powiem. Wiecie, co kiedyś znalazłem tutaj? W tym kontenerze? W tym tu kontenerze kiedyś znalazłem całą taki wór wielki Świętego Mikołaja, wypchany połamanymi papierosami. Uuu, patrzcie, co my tu mamy? Ale to śliczna jest rzecz. Co to jest? Unikat. Monika Grabny i unikat. O, jakaś piękna własnoręczna robota, widzicie? Fajne, nie? Taka Monika, unikat. Dobra, to bierzemy już. Odkładamy, widzicie? Odkładamy. Co to za talerze? Thomas Germany. Kurwa, niemieckie, no. Porcelana niemiecka, co bierzemy to czy nie? Jak myślicie? Kurwa, ja pierdolę, ile tego jest. Thomas Germany, kurwa. To wygląda na nowe, no. Już tej porcelany tyle mam, że... Chcesz coś porcelanę, proszę. Thomas Germany wyskoczył. Od razu na żywca. Sprawdzimy, co dalej tutaj może będzie. Coś głębiej. No, tu tylko nóż widzę.
Coś ciekawego, a co to? Thomas German, cały zestaw, ale ja tego kurwa nie chcę, po co? Biorę porcelany. No chodźcie. Wezmę sobie tylko tą fileneczkę ładną. Jest śliczna. Tu co jest? Szczęki 2. Chcecie szczęki 2? Obejrzycie sobie jeszcze raz? Nie mam problemu najmniejszego. Dobra, tu nic, tu nic. Tu, to właśnie to, co ostatnio robiłem. Ja to zrobiłem. Tu kurwa już nic nie było. Children Choice. To o tym wam mówiłem, nie? Co mi się film urwał. Ta choinka była, kurwa, tu. No dobra, no. Także hyc. Ta piękność idzie ze mną. Ładna, nie? Pakujemy. Lecimy dalej. Co to? Nic ciekawego. Lecimy dalej. Dobra, jestem w takiej miejscówce tutaj. No ale żało, ale chyba tego nie biorę. Co ty myślicie? Konik. Takie koniki z bursztynami. I takie kociuby. Takie kociuby. Psiaki takie mamy. Kieliszka wezmę na pewno. Tutaj agent jest taki. No coś takiego. Nie wiem, czy kociuby brać. Nie biorę. Bursztyn trzeba skrobać. Chuj z tym bursztynem. Nie biorę. Biorę tylko kilonek i lecę. Mordeczki, taka miejscówka. I zobaczcie. Muszę się wam pochwalić. Zabieramy to. Cała paczka. Cała. Cała paczka. Nie wiem, czy uchwyci. Kart Pokémon. To też zejdzie. Karty Pokémon. Może jakieś czarne kruki są. Zobaczymy. Cała paczka. Pobawię się w domu tymi Pokémonami, wiecie? No, lecimy dalej, bo tu nic więcej nie ma. Jakieś kubeczki tylko. Tak, to właśnie lubimy. Idziemy sobie na sypy. Tam jest taka miejscówka, szereg wieżaczków. Idziemy robić te sypy, prawda? Także hello. Hello. Mam nadzieję, że <clears throat> zamiast dobranocki to coś lepszego. Także spotykamy się przy następnym znaleźnym jakimś, prawda? Bo tak to jeden za drugim konteneru to tak nie nagrywam każdego, ale spotykamy się przy następnym. Hej!
Teraz odpowiedzmy na pytanie, czy samochodziki nas interesują, bo jest całkiem pokaźna kolekcja. Jakieś matchboxy czy coś? Hot Wheelsy jakieś, kurwa, Hot Wheels. Hummer. No to wszystko China. Coś będzie ciekawego, to wam powiem. Na razie takie coś. W sypie jestem. No, w sypie. Lubię sypy. Fajny syp. Dobra, dobra, uwaga. Jestem teraz na takiej miejscówce. I skumajcie, jednak wychodzone zostało. Zobaczcie. Zobaczcie. Brać to czy nie brać? Popatrzcie. Śliwowica. Oryginalna. Oryginalna śliwowica. Kto pije ze mną śliwowicę, ty? Zapakowana. Nówka, zalakowana, tak? Czy co, czy nie? Nie, otworzymy w domu, pakujemy śliwowicę. Tu już chłop tutaj już był, wiecie co? Pistolet taki, ale nie wiem, czy to nie jest z tych starszych koltów, no nie? Ten starszy kolt, prawda? Wiecie, o co chodzi? Kurde, muszę go w domu coś zobaczyć, bo to jest ten L. Zobaczymy go w domu. Powiedzcie, co stąd mam brać? Podstawki do ciasta? Kabele USB? Co, od butelki dla dziecka? Nie, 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 o popatrzcie. Patrzcie, chcecie kieliszki? Od Chopina, od tego, kurde. Blaka, co to jest? Nie no, wszystkiego nie zabierzemy, wiecie? Jeszcze wam pokażę, co tu wpadło, taka chłodziarka do laptopa, ale najważniejsze to jestem cały w niciach. Cały w niciach jestem, kurwa, patrzcie. Wiecie dlaczego jestem cały w niciach? No zaraz powiem. Patrzcie, co tu jest. Patrzcie. Patrzcie tu. Stary łucznik. Widzicie? Stary łucznik, zabieramy go. Piękna maszyna nam wpadła dzisiaj. Antyczny zabytek. I go, łucznika, zabieramy. Kurde, tylko jak ja się zabiorę z tym wszystkim. Łuczniki. Ja jestem bez auta, cholerka. O, jakoś trzeba dać radę. Będę leciał z tym łucznikiem na autobus. Tu trzeba te wszystkie nitki wypiździć. I co, bierzemy łucznika? A co, tu bierzemy to jeszcze coś stąd? Coś tu jeszcze może będzie. Jest jeden, to się sprawdza wszystko. Pamiętaj to. Bierzemy łucznika. O kurwa, ktoś tu nasrał. Ja pierdolę, gówno. Masakra. Trzeba spierdalać stąd.
Dobra, bierzemy to, wycieramy i pakuję tego łucznika. Masakra. Czasami to jest brudna robota, ale widzicie, tak musi być. I wybiorę coś z tych kieliszków wszystkich.
Nie pijący jestem.
Coś ciekawego jest tutaj?
Nie, nic, to tylko moje dwie torby i nic tam ciekawego nie ma.
Co cieplutko jest w ogóle? Ogólnie?
No jakoś jest.
Słuchasz muzyki sobie?
Słucham?
Muzyki słuchasz?
No tak, jak przed snem.
O. Dobra, co słuchasz ciekawego?
Nic, no próbuję przetrwać, na noclegownię iść nie mogę i tyle.
Dobra, dobra, to trzymaj się, stary.
No nie.
Dobranoc.
Dobra.
Siemanko, w ten poniedziałkowy poranek, tutaj śmietnikowy artysta. Także działo się dzisiaj w nocy. Niewątpliwie największymi strzałami była ta maszyna łucznika oraz szereg, cała kolekcja tych kart Pokémon. Z tym, że ja wam mówię, że są tutaj jakieś złote karty. Ja patrzyłem, to jest warte nawet niektóre te karty po 80 zł za jedną. Rozumiecie, ile tego tu jest? Tego to jest masa tych kart. Także jakbym miał to sprzedawać, piękne kieliszki też oczywiście. Taki fajny jeszcze sobie wziąłem, ładny pucharek, nie? Także jakbym miał to sprzedawać, to bym po prostu mógł za to wziąć nawet, no, <laughs> może kilkaset złotych na pewno. Także jakbym to sprzedawać, widziałem takie maszyny, to po paręset złotych stoją nawet. No i te karty też paręset złotych. Także wypad można uliczyć, można zaliczyć do udanych, prawda? No i spotkaliśmy postać. Spotkaliśmy postać. Normalnie wszedłem do kontenera, a tam hotel. A tam hotel i postać słuchająca muzyki. Także miło pogadaliśmy. Troszeczkę jest na filmiku, więc miłego oglądania i zobaczcie, co to się dzieje w nocy na tych kontenerach, a dzisiaj, wczoraj, o, latały, latały śmieciuchy po sam sufit. Oglądajcie sobie spokojnie, zapaszcie jakieś kawki i zapraszam.